Siemanko, z tej strony Rami i mam dla was super wiadomość. Od jutra, Boże, teraz jeszcze mi mama tam odkurza, mniejsza o to. Od jutra zaczynam robić live'y i możliwe, że zacznę od 14, ale też nie wiem. Jutro będzie zwiastun pierwszego i live'a i będzie to o rysowaniu, więc czekajcie do jutra, bo jutro może się pojawić like. Co ja gadam, jaki like? Live. I ten live ogólnie nie wiem jeszcze, o czym będzie, ale znajdziecie o rysowaniu. I teraz możecie pisać w komentarzach co, bo jeszcze zrobię głosowanie, co chcecie, żebym narysowała, więc bye.